Za chwilę opowiem Ci coś o sympatycznym kotku, takim jak ten tutaj, ale zanim zaczniemy, przygotuj sobie kilka rzeczy. Potrzebna będzie nieduża miseczka i kilka przedmiotów, myślę, że tak około 10, które będziesz wkładać do tej właśnie miski. One nie muszą być identyczne, tylko powinno ich być po prostu sporo. Ja akurat naszykowałam tutaj nakrętki, bo cały czas je zbieram i mam ich w domu naprawdę dużo, ale to mogą być na przykład jakieś kulki, kamyki, cokolwiek takiego, co będziesz wkładał do miski. A zabawa polega na tym, że za każdym razem jak powiem kotek, to właśnie włożysz jeden z przedmiotów do swojej miseczki. Ja nie będę tego robić, bo wiem, że na pewno bym się pomyliła. Nie umiem <laughs> robić tyle rzeczy naraz, żeby opowiadać, ruszać kotkiem i przekładać przedmioty. Także po prostu na końcu powiem Ci, ile tych nakrętek powinno się w misce znaleźć, a w trakcie opowiadania już Ci nie będę podpowiadać. Ale może ten mały kotek <laughs> trochę Ci podpowie, przynajmniej na początku. Więc zabieram teraz tą miskę i nakrętki. Ty swoje trzymaj przed sobą i nastaw dobrze uszka. Pamiętaj, jak powiem kotek, włóż jeden ze swoich przedmiotów do miseczki. Możesz teraz zatrzymać film i sobie to wszystko przyszykować. Ok, gotowe? No to zaczynamy. Jeszcze raz Ci przypomnę. Zabawa polega na tym, że jak mówię kotek, wkładasz jeden z przedmiotów do miski. Jeszcze nie zaczęliśmy, więc teraz nie wkładaj. Uwaga, uwaga. Zaczynamy i start! Pewien mały kotek bardzo się nudził w domu. Marzył o chwili, kiedy będzie mógł odbyć swój pierwszy spacer. A ten kotek mieszkał w domu ze swoją mamusią, no i ze swoimi ludźmi. Tak to wyglądało. Któregoś razu pani tego domu zostawiła otwarte drzwi na balkon i ciekawski kotek wyszedł zobaczyć, co tam jest za nimi. Kotek wyszedł na balkon i poczuł noskiem mnóstwo pięknych zapachów. Zobaczył, jak pięknie świeci słoneczko i jak ładnie wygląda drzewo, które swoimi gałęziami dotykało do balkonu. Kotek Wszedł na jedną z tych gałęzi, spojrzał w dół, <gasps> ale było wysoko. Ale na szczęście nie musiał iść na dół, a nie chciał jeszcze wracać. Poszedł po gałęzi do przodu przed siebie. To była taka gruba, porządna gałąź, więc dobrze się na niej trzymał. Gałąź prowadziła do okna, a to okno również było otwarte i kotek wszedł przez nie do środka. Ale co to? To nie był jego dom. Co to za nieznany pokój? Co to za mała dziewczynka, która biegła w jego stronę? Ojej, to nie było jego mieszkanie, bo trafił do swojej sąsiadki. Przez chwilę myślał, czy może się poznać z tą dziewczynką, ale jednak stwierdził, że to nie będzie dzisiaj. I wskoczył z powrotem na parapet, przeszedł po gałęzi i wrócił na swój balkon. Później ten kotek opowiedział o swojej przygodzie swojej mamusi, a ta poprosiła go, żeby nigdy nie wychodził z domu, zanim jej nie powie, jakie ma zamiary. Czyli żeby nie wychodził z domu bez uprzedzenia. To już koniec tej historii. Dzięki za słuchanie. Obejrzałam przed chwilą swój filmik o kotku i wrzucałam zakrętki, tak samo jak Ty wcześniej. Teraz wezmę swoją miseczkę, a Ty weź swoją. <laughs> Masz. I wyjmij z miseczki wszystkie przedmioty, które są tam wrzucone. Ułóż przed sobą, zobaczymy, czy mamy ich tyle samo. Spróbuję tak przesunąć, żeby były dobrze widoczne. Może miseczkę już zdejmę. Słuchaj, mam nadzieję, że się nie pomyliłam. Pod koniec opowiadania rzeczywiście mało razy mówiłam słowo kotek, a na końcu pojawiło się znowu, więc wtedy można było łatwo rzeczywiście się rozproszyć, czyli przestać uważać, przestać wrzucać. Dobra, mam nadzieję, że to jest tyle, ile powinno być. Słuchaj, policz swoje nakrętki, dobrze? Razem ze mną, jak będę liczyć swoje, dobra? Uwaga, uwaga. Też je połóż w takim rządku przed sobą, żeby było wygodnie policzyć. Zaczekam chwileczkę. Rozłóż je przed sobą, tak żeby zrobiły taki wężyk.
Już gotowe? Jeśli nie, to zatrzymaj na chwilę film i sobie to ułóż na spokojnie. A jeśli gotowe, to zaczynamy. Uwaga! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Czy masz tyle samo? <laughs> Mam nadzieję, że tak. I że się nie pomyliłam podczas wkładania przedmiotów do miseczki. Dziękuję Ci bardzo za wspólną zabawę i do zobaczenia. Pa!